Dwa tysiące polskich misjonarek i misjonarzy prowadzi misje w dziewięćdziesięciu siedmiu krajach. W Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji i Oceanii służą najuboższym, chorym i starszym, niepełnosprawnym i osieroconym dzieciom. Walczą z głodem, uczą uprawy roli i różnych zawodów. Głoszą pojednanie i pokój. To dzięki nim ludzie odkrywają miłość i nadzieję. Pomóż polskim misjonarzom. Wyślij S M S o treści misji na numer siedemdziesiąt dwa zero trzydzieści dwa.
Program Temat Dnia. Piotr Otrębski, dzień dobry. W studiu witam redaktora Marka Króla. Dzień dobry panu.
Witam pana redaktora, witam telewidzów Salve T V.
Od audytu do podsumowania sześciu miesięcy rządów. Za chwilę będziemy rozmawiali o wydarzeniach tygodnia i postaramy się też podsumować to, co się wydarzyło przez ostatnie pół roku.
Jak pan ocenia półroczne rządy PiSu?
Nie za bardzo.
Pozytywnie.
Kiepsko.
Na razie wszystko mi odpowiada.
Po części wywiązali się z obietnic, nie? Które, które obiecali, tak pomagają. Ja jestem mamą samotną, tak, z trójką dzieci, więc naprawdę du- dużym ułatwieniem jest dla mnie to, że mnie państwo troszeczkę zaczęło wspomagać.
Są nieugięci bardziej niż, niż poprzedni rząd.
Ale wydaje mi się, że troszkę narobili też wstydu na arenie międzynarodowej.
Czy moim zdaniem są na pewno bardziej e, proamerykańskie niż proniemieckie. Nie, nie tak, jak było, tak jak to było w przypadku Donalda Tuska.
Nie wypełniają swoich zobowiązań dotyczących wieku emerytalnego.
Nie ma jakichś rzeczy, których jeszcze chciałby pan, żeby ten rząd zrealizował?
Przede wszystkim chcę, żeby zrobił porządek z poprzednią władzą.
Sonda uliczna oczywiście niereprezentatywna. Przede mną wyniki sondażu przeprowadzonego w dniach siódmego ósmego maja. Pracownia Ibris ten sondaż przeprowadziła. PiS trzydzieści trzy procent poparcia, Platforma Obywatelska dwanaście procent, Kukiz dziesięć procent, S L D sześć procent, czyli w Sejmie, P S L na granicy progu wyborczego pięć procent. Co mówią nam te wyniki?
Mówią nam to, panie redaktorze, że te trzydzieści trzy procent to od dłuższego czasu jest twardy elektorat Prawa i Sprawiedliwości i to jak na partię rządzącą, czy jakąkolwiek partię, posiadanie takiego twardego elektoratu to jest wielki skarb. I nie wiem, co PiS musiałby zrobić, żeby zawieść te ponad trzydzieści procent. Nie rozumiem, jako stary <laughs> redaktor powiem, tego fenomenu e, nowoczesnej, czyli dwudziestu, ponad dwudziestu procent, dwudziestu jeden procent, ponieważ dla mnie jest to kompletny humbug, to jest kompletna wirtualnie działająca partia. Oczywiście mająca początkowo ogromne przełożenie na różne telewizje, te dawne mainstreamowe, I wykreowano coś, co jest tak naprawdę, jak pan redaktorze pojeździ po Polsce. Byłem w paru miejscach niedawno i zapytałem o Nowoczesną, to ludzie w takich powiatowych miastach nie mieli w ogóle pojęcia, co to jest za, za stwór w ogóle. Więc, więc rozumiem, że miastowi dwadzieścia jeden procent popierają. A być może jest to takie odreagowanie, ponieważ nie wypada się przyznać do Platformy Obywatelskiej, bo to już jest partia obciachowa po, po swoich ośmioletnich dokonaniach, więc ym, tak zwane lemingi przerzucają swoje głosy na Nowoczesną.
I to tak wygląda, że jest to przejęcie, bo Platforma ma tylko dwanaście procent, to najmniej od chyba po prostu wielu lat. Proszę zwrócić uwagę, że ten sondaż był przeprowadzony w ciekawym okresie, siódmego ósmego maja, czyli tuż po Marszu Kodu, jeszcze przed przedstawieniem przez rząd w Sejmie wyników audytu i przed tym podsumowaniem półrocza, no, kiedy to rząd się jednak chwalił swoimi dokonaniami. Wszystko wskazywałoby na to więc, że PiS będzie nieco słabiej wypadać w tym sondażu, a tymczasem w porównaniu do poprzedniego jeszcze wzrosło. To może pomówmy o liderach tych partii. Pan powiedział fenomen nowoczesnej. Czy to znaczy, że Ryszard Petru oczarował społeczeństwo? To wielkich miast, może wykształconych, jak to się mówi, z wielkich miast i młodych.
No on trochę taki wygląda na takiego postsowieckiego małatca, nawet go tak nazywają. Już nie chcę mu wypominać tych dwóch lat szkoły w Związku Sowieckim, kiedy rodzice w Dubnej pracowali. Ale żartując powiem tak, że dwa lata w takiej szkole sowieckiej, miałem okazję kiedyś poznać ten system, no to zostawia trwały ślad i braki w wykształceniu, <laughs> które zaprezentował, potwierdzają to. I z plotek, które do mnie dochodzą, oczywiście, które nie są miarodajne, to pan Petru nie jest specjalnym autorytetem dla tych, tego najbliższego grona koleżanek głównie, bo one są eksponowane. Natomiast jest taką kreacją troszeczkę jak Balcerowicz i Balcerowicz go bardzo popiera. Natomiast, natomiast nie jest to, to jest tak zwany, panie redaktorze, wytworzony, wytworzony przez, nie wiem, jakieś laboratorium specjalistów od coachingu. Oni mówią, że z każdego można zrobić przywódcę. Nieprawda, z każdego człowieka nie można zrobić. Znaczy można go wykreować przez jakiś czas przy pomocy, na, za pomocą mediów, natomiast de facto on potem w jakichś takich sparingach pada i, i, i to widać.
No wszystko wskazuje na to, że z Grzegorza Schetyny nie udało się wykreować takiego lidera, bo Platformie spada. Bardziej aktywna jest, mam wrażenie, była premier Ewa Kopacz niż lider partii.
Ależ wie pan, jak ja pamiętam tych mainstreamowych dziennikarzy z takich prywatnych rozmów <clears throat> z konkurencyjnych różnych telewizji, to one kreowały, że to jest w ogóle macher, niebywały mózg, świetny organizator i tak dalej. I stary wyga, że właściwie wszystko potrafi przekręcić.
Stary wyga.
Miał nawet pseudonim e, e, Grzegorz Zniszczę cię Schetyna, ponieważ wrogów swoich niszczył.
A tymczasem jak osiągnął to swoje umarzone przywództwo, no kompletna plaża i, i właściwie on jest obciążeniem, bo badania, które zrobiono, wykazują, że bez, bez Schetyny Platforma miałaby wyższe notowania. On ją ściąga nieustannie w dół. Natomiast co do Ewy Kopacz, panie redaktorze, powiem tak, że on celowo na te polemiki z PiS-em wystawia Ewę Kopacz, ponieważ cwaniak wie doskonale, że ona zostanie zapamiętana jako ta, która podpięła się pod y, wspomniany audyt. I, I ludzie zapamiętują obrazy i twarze. A on się schował po cichutku jak myszka, y, specjalnie nie garduje, ani nie broni y, rządu Tuska, ani go nie krytykuje.
Na fali poparcia dla swojego lidera do Sejmu wszedł ruch Kukiz piętnaście. Ciekawy wynik tego ruchu. No, pamiętajmy, że nie można mówić partia, bo Kukiz się obrazi. Zresztą formalnie to nie jest partia. Natomiast poparcie wyższe niż w momencie wchodzenia do Sejmu, ale utrata trzeciej pozycji. I właściwie nie wiadomo, jaka jest teraz pozycja właśnie kukizowców w Sejmie. Trochę by chcieli być w opozycji, trochę by chcieli być w koalicji. Wpadka za wpadką lidera. Jak pan to oceni?
Oni w ogóle kreują jakąś wizję <clears throat> państwa czy, czy systemu demokratycznego bez partii. No, dalibóg, potrafi pan wskazać jakiś kraj, gdzie nie ma systemu partyjnego, dwupartyjnego, tak jak jest de facto w Stanach czy Wielkiej Brytanii, albo wielopartyjnego, jak w Niemczech, we Francji, w różnych, we Włoszech. No nie ma. To są jakieś struktury, które pracują na rzecz demokracji. Lepiej, gorzej, są lepiej, mniej skorumpowane. Więc ja pytam zawsze Pawła Kukiza, a znamy się od lat, co to jest za twór? Co to ma być? Ma być wolne zrzeszenie, nie wiem, cyklistów i tak dalej. No, no, te osoby, które są w tym zrzeszeniu, będą kiedyś przy władzy, więc muszą znać jakieś struktury, system podporządkowania. Kukiz będzie tracił, ponieważ wysyła tak sprzeczne sygnały i społeczeństwo tego nie lubi. No, no, tak nas Pan Bóg ukształtował, że jeżeli jest przywódca, to ten przywódca powinien jasny mieć przekaz w stosunku do i podwładnych, do swojej partii, ale też do tych, których serca i umysły chce zdobyć. No, no nie można być rozedrganym nieustannie.
W ciągu ostatniego miesiąca klub poselski Kukiz piętnaście stracił pięciu posłów, e, czyli topnieje po prostu. W tym e, przypomnijmy Karola Morawieckiego, e, którego chyba wszyscy od lewa do prawa w Sejmie, oczywiście tej lewej strony już nie ma, ale e, przysłowiowo jednak e, szanowali. E, to żeby być sprawiedliwym, to jeszcze Władysław Kosiniak-Kamysz, jak on się sprawdza w roli lidera i zajmiemy się już tylko sześcioma miesiącami rządów.
Mówiliśmy, pomyślimy, panie redaktorze, o Petru, o tej kreacji.
Mhm.
I Kosiniak-Kamysz jest podobnie moim zdaniem wykreowany. To nie jest człowiek, no w Stanach Zjednoczonych, wiem, moja córka studiowała, szuka się liderów, na przykład jako, najpierw zostajesz szefem drużyny, nie wiem, baseballowej, jakiejś tam drużyny, potem szefem samorządu i tak dalej. No, te, te nawyki trzeba zdobyć. Natomiast nie można zrobić tak, że w laboratorium wy, wyprodukuje się. Kosiniak-Kamysz zupełnie Czy pan, wszyscy znamy rolników polskich i tak dalej. No jak, no to w ogóle nie symbolizuje, nie, nie kojarzy się jako przywódca rolniczy, więc, więc on nie ma absolutnie szans. Zresztą plotki są takie, że ma być odwołany, ma ogromne stronnictwo przeciwników.
Bo to taki nowoczesny rolnik, on podobno gdzieś tam gospodarzy, ale to y, przedstawiciel ludowców z dużego miasta. No ale wiemy, że y, rodzinnie jest umocowany w P S L u, doświadczenie ministerialne. Wszyscy typowali właśnie jego na lidera i to się sprawdziło.
No tato był ministrem zdrowia w rządzie Tadeusza Mazowieckiego. Brat taty był ambasadorem w Kanadzie, także to jest stara, powiedziałbym, nomenklaturowa rodzina, oczywiście P S L-owska. I on, żartując zawsze powtarzam, że młody Włodek Kosiniak-Kamysz jak się urodził, to on już w kołysce był ministrem, tylko było pytanie, jakiego resortu pozostanie ministrem. I ta, tak, no, miał być ministrem zdrowia, bo ma wykształcenie lekarskie, jest lekarzem, bardzo szybko doktorat zrobił. Natomiast, natomiast akurat rzucili go na sprawy społeczne, no to wziął ten resort, to tak to wygląda.
Przez wiele lat Prawo i Sprawiedliwość zarzucało Platformie Obywatelskiej, że ta skupia się tylko na P R-ze, na socjotechnice. No ale bądźmy uczciwi, PiS wcale nie jest w tyle, jeśli chodzi o zabiegi P R-owe. Zresztą żaden polityk nie może być, bo po prostu odda pole bez walki. Nie ma pan takiego wrażenia, że konstrukcja audyt w jednym tygodniu, kiedy pokazujemy na czarno jednak obraz poprzednich rządów i podsumowanie dokonań sześciu miesięcy, to też taki zabieg socjotechniczny?
Żartując mówię tak niekiedy <clears throat> w redakcji, że jak się sam nie pochwalę, to na nikogo liczyć nie można. I oczywiście to rząd musi kreować oceny i opinie. Jeżeli by siedział jak myszka w kącie, nic nie robił, to nie, nikt, nikt tego nie doceni. Więc bardzo dobrze, że tak robią. To, to podsumowanie było takie dość, powiedziałbym, akademiowe. Ja, ja nie, nie byłem tym zafascynowany.
Sporo rekwizytów, sporo show.
Tak, jest. Na pew-, na pewno pięćset plus to jest, to jest, podejrzewam, że platformersi plują sobie w brodę, bo nie docenili, żyli miastowymi w dużych miastach, natomiast nie docenili tego, tego ludu pracującego na polskiej prowincji, który żyje bardzo biednie i w telewizji ogląda wszystkie gadżety właśnie, a, a nie wokół siebie. Także
I ten projekt Rodzina pięćset plus sztandarowy został szybko wprowadzony w życie. Czy myśli pan, że to taka gwarancja dla partii rządzącej wysokiego poparcia na miesiące, a może nawet na lata?
myślę, że to może być bardzo istotne, bo zaktywizuje te rodziny biedne, które na ogół powtarzały taką opinię, że i tak o nas nikt się nie martwi, więc po co mamy ich głosować i, i tworzyły właśnie tą, tą dużą grupę ludzi nieuczestniczących w ogóle W ogóle w wyborach i to może ich zaktywizować. Natomiast to jest bardzo, powiedziałbym, szatański <laughs> projekt, bo tak naprawdę ci ludzie pójdą do sklepów i kupią, także nakręca konsumpcję, co zresztą Bank Światowy wykazał, że niezwykle nakręci konsumpcję i to nakręci konsumpcję w obszarze tej polskiej produkcji głównie, bo oni nie będą kupowali Mercedesów, Audi i tak dalej, tylko te podstawowe produkty, które są w Polsce wytwarzane.
Premier Beata Szydło, podsumowując te sześć miesięcy rządów, powiedziała skromnie, nieskromnie, że nie wszystko udało się zrobić. Już nie wchodząc w szczegóły, to może yy, spróbujemy powiedzieć, czego nie udało się zrobić, mając pewną, pełną świadomość, że przez pół roku no nie da się zrealizować wszystkich obietnic wyborczych, ale są pewne takie pola, w których, na których rząd spisuje się słabiej.
No tak, i to yy, powiem, prezydent Duda to powtórzy, że mówi, że to jest program na pięć lat, a nie na, na jeden miesiąc, bo rozliczać rząd y, zaczęto już, y, opozycja miesiąc po um, um, ogłoszeniu składu. I powiem tak, że mnie martwi jedno, słabość wobec lobby bankowego. To mówię wprost, ponieważ uważam, że, że nie, niezrobienie istotnego kroku w rozwiązaniu tych toksycznych kredytów frankowych powoduje, że że no, ludzie, którzy wdepnęli w tą, w tą zasadzkę, że tak powiem, no, to jest spora grupa ludzi, to jest tak zwanej klasy średniej jednak mimo wszystko. Dwa, powiem tak, że oni się bają, ba, tytułem wytłumaczenia, że i, i premier Morawiecki, i rząd boi się troszeczkę tych właśnie agencji ratingowych, które są na krótkiej smyczy. E, powiedzmy tak, bo to nie, on, nie są one niezależne, na krótkiej smyczy prowadzone przez lobby bankowe. I, i, I tu za tym mogą iść konsekwencje w obniżeniu ratingu i tak dalej. Jeżeli się rozwiąże, jeżeli banki no, muszą zapłacić za, za te przekręty związane z kredytami.
Tym bardziej, że K N F mówi twardo, przewalutowanie kredytów doprowadzi do kryzysu. No nawet jeśli nie będzie kryzysu, to może być jakiś problem.
Może być problem, ale widzę K N F, ten dawny, obsadzony przez znanego człowieka, który nie zauważył Amber Gold albo późno zauważył tą piramidę. To jest reprezentant dla mnie lobby jednak bankowego. Oni zebrali opinie z, od bankowców, po czym te sumowali te opinie i wyrazili opinię jako rządowa, e, rządowa agenda. I to, to, to nie jest niezależny organ i niestety e, moim zdaniem trzeba coś zrobić, żeby zrównoważyć potencjał rządu i potencjał lobby bankowego, bo inaczej to oni będą nas wodzić za nos i za co będziemy płacić właśnie drogimi produktami bankowymi.
Polityka zagraniczna, plus czy minus? W sądzie słyszeliśmy wypowiedź: wstydzę się za Polskę za granicą. Właśnie przez PiS, mówił Pan czy pani, już nie pamiętam, przed kamerą naszą.
Tak, ta pani, która to wypowiedziała, jest, przepraszam za to wyrażenie, takim produktem właśnie mainstreamowych mediów, które cały czas traktowały nas jak uczniaków, jak takich smarkaczy, że na przykład Bruksela, Niemcy i tak dalej zostaniemy źle ocenieni. Ja przypomnę, że w czasie największych konfliktów między Orbanem a Niemcami inwestowali tam Mercedes, Audi i tak dalej. I część ta biznesowa w ogóle się nie przejmowała złymi opiniami w prasie, w prasie niemieckiej. I teraz zauważmy, panie redaktorze, podobnie. Mimo takich, takiej nagonki, czy, czy właściwie okropnego ataku prasy niemieckiej na, na ten nowy rząd, Mercedes inwestuje, buduje fabrykę samochodów. Więc, więc to jest niestety mentalność niewolnicza, która każe nam nieustannie się wstydzić, nie wiem, za Polskę, za polską tradycję. I, i to jest najgorsze, ponieważ człowiek w takim stanie nie jest w stanie kreatywnie myśleć o własnej przyszłości.
A skąd takie wypowiedzi jak Bono, lidera zespołu U dwa, czy Billa Clintona ostatnio, negatywne jednak o Polsce?
Widzi pan, bo właśnie to lobby, które dotychczas rządziło Polską, wykreowało taką sytuację, że to są nadzwyczajnie mądrzy ludzie. To, że ktoś jest wybitnym muzykiem, to kiedyś o Tuwimie powiedział Tyrmand, że Tuwim był wielkim poetą, natomiast jako osoba polityczna był idiotą po prostu. I to bardzo często się zdarza. Można być wybitnym twórcą w jakiejś dziedzinie i, i kompletnie nie, nie mieć pojęcia o tym, co dzieje na się na świecie. Natomiast, natomiast Bill Clinton powiedział to moim zdaniem, mówię to wprost, na, chyba na polecenie George'a Sorosza, który, który e, lansuje w Europie jakieś mieszanie ras z islamem i tak dalej, i on jest za koncepcją otwartego społeczeństwa. A wpływy Sorosza wśród demokratów, których reprezentuje pani małżonka, są, są ogromne. I on realizuje pewien plan mający na, mający na celu właśnie usytuowanie nas w takiej pozycji nieustannie wstydzących się uczniaków, za którym wielcy tego świata będą wyznaczali miejsce na świecie.
Julian Tuwim, mam takie wrażenie, był po prostu konformistą i zarówno z sanacją się układał, jak i po drugiej wojnie światowej z władzą. Panie redaktorze, media publiczne, może w przyszłości media narodowe. Czy w tym zakresie możemy mówić o dobrej zmianie?
Panie redaktorze, w tej sytuacji, jaką mamy w Polsce, gdzie ogromna grupa mediów jest kontrolowana przez kapitał niemiecki, który ma narodowość, i mam na myśli i o prasie lokalnej, i o prasie centralnej, i, i również o internecie, to ten ruch jest bardzo ważny. Kornel Morawiecki nawet powiedział, że ważniejsza jest repolonizacja mediów niż repolonizacja banków, ponieważ one kształtują wyobrażenia. Byliśmy świadkiem nagonki, jaka była przez lata przeprowadzana wobec Prawa i Sprawiedliwości, nie tylko. Więc ten program trzeba przeprowadzić, nie oglądając się na opinię zachodniego świata, tym bardziej, że media niemieckie, co wykazano wielokrotnie, są bardzo upolitycznione i wykonują interes rządzącej obecnej Angeli Merkel, co uwidoczniło się w ocenzurowaniu napaści i gwałtów islamistów w Kolonii, tudzież w innych miastach, które zresztą teraz się powtarzają. Dla poprawności, dla poprawności politycznej nie pokazywano tego w mediach, żeby nie siać niechęci dla tej fali uchodźców.
Mimo wszystko dziennikarze zobowiązani są do kontrolowania władzy. Czy media pod rządami jednak polityka związanego z opcją rządzącą są w stanie, czy będą w stanie kontrolować, patrzeć na ręce rządzącym?
Po pierwsze, to jest problem osobowościowy, panie redaktorze. Jak ktoś ma duszę niewolnika, to nawet jak będzie w strukturze wolnych mediów, to będzie oglądał się na szefa, na, na szefa działu i tak dalej. Natomiast ta kontrola szwankowała, ale przypomnę, że kiedy opisywano nawet po aferze tej podsłuchowej, opisywano w mediach prawicowych, czyli w tej chwili można powiedzieć mainstreamowych, to, co wygadywali tam politycy, to jak ja włączałem tak zwane mainstreamowe telewizje, to prawie niewiele było informacji na temat pogardy, jaką, o, o jaką obdarzali państwo polskie, polskie tacy, tacy ministrowie jak minister Sienkiewicz na przykład. Więc, więc to jest problem oczywiście, ponieważ powiem panu tak, że rządzący, którzy zawsze kontrolowali media, zwłaszcza telewizję, to tak naprawdę ta telewizja przez nich kontrolowana ich zabijała, bo, bo ci, którzy wylecieli z telewizji, to właściwie rządzący z P O powinni powiedzieć, no nie potrafiliście tak urobić opinię publiczną, żebyśmy my, Platforma Obywatelska, wy, wygrali. Więc jesteście do niczego, powiem cynicznie, więc słusznie, dobrze się tak stało, ale, ale jest to, pan słusznie zauważył, jest to duże niebezpieczeństwo, ale dla rządzących, bo to ich zabije, jeżeli będą nadmiernie kontrolowali media.
Mówił redaktor Marek Król, który był dzisiaj moim gościem. Dziękuję, panie redaktorze. To był program Temat Dnia.
Dziękuję, kłaniam się.
Piotr Otrębski. Do zobaczenia.